Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Inwestowanie w rozwój infrastruktury sportowej i dofinansowywanie inwestycji obejmujących obiekty sportowe należy ocenić pozytywnie, jest to wręcz konieczne. Jednak jak zawsze słuszne obawy budzi finansowanie tych zadań. Jakie będą kryteria przyznawania dofinansowania i panie ministrze, proszę powiedzieć konkretnie, kto będzie mógł się ubiegać o dofinansowanie, na jakich i na jakich warunkach, na jakich zasadach. I jeszcze proszę o odpowiedź na pytanie, czy dodano do projektu przepis pozwalający na poszerzenie zakresu dotacji o bieżące utrzymanie obiektów noclegowych, o który postulował Centralny Ośrodek Sportu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pani poseł.